Zacznijmy od tego, że temat patelni jest bliski memu serduszku od lat. Lubię smażone, lubię smażyć, lubię sobie usmażyć coś w terenie, nie? I od lat poszukuję patelni idealnej. Jak Indiana Jones tego złotego łebka. I chyba znalazłem i na szczęście nie skończyło się to kulaniem dużej kulki, która mnie goniła, nie?
Yeah, I'm living good. Back in the woods.
Dzień dobry, szanowni państwo, witajcie oczywiście na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie, bo się zapomniałem przywitać, głupi ja. Jesteśmy nad Wisłą. Jest rzeźko, jest -6, więc jest wreszcie jakoś tak po ludzku, nie? W sensie nie ma zgnilizny. Przyjechałem tutaj, żeby wam złożyć życzenia w ogóle z okazji zbliżających się świąt, bo ten film się pojawi tuż przed. Ale też szukałem pretekstu, nie? A ostatnio z kimś rozmawiałem nawet na temat patelni, na temat ekwipunku robionego własnoręcznie. Pomyślałem sobie, że skoro pytania się pojawiają, one się przewijają co jakiś czas, więc może warto zrobić taki sobie odcineczek, pretekst przy okazji składania wam życzeń, więc pogadajmy o tym, jak wymyśliłem najwspanialszą, fantastyczną, idealną patelnię do lasu. Dobra, to trochę na wyrost, nawet trochę bardziej niż trochę. Wziąłem 4 patelnie, nie brałem wszystkich, bo tam jeszcze z dwie może bym znalazł w kanciapie, jakąś aluminiówkę od mewy, coś, ale chciałem przegadać te takie 4 podstawowe rzeczy, które mamy. Skończyła mi się bateria w wadze w kanciapie, więc wagi gdzieś będą się wam wyświetlać tutaj. Oczywiście, jak każdy szanujący się leśny ludź, mam patelnię żeliwną, nie? O Jezu! To jest Kinghoff ona się nazywa. Ja ją kiedyś kupiłem lata temu, chyba na Allegro. Kosztowała niecałe chyba 40 zł, bo patelnie żeliwne w ogóle są drogie. Nie? Ona jest fajna, długo się nagrzewa, długo trzyma ciepło, jest też wypalona już, bo już ma powłokę tą taką, wiecie, spolimeryzowanego oleju, więc jest teoretycznie nieprzywierająca. Natomiast jej jedynym minusem, ona jest, wiecie jaka jest duża? Zaraz wam powiem, bo wziąłem ze sobą miarkę. Ona ma średnicę 25 i głębokości 4,5 niecałe, nie? To jest taka patelnia. Ona jest super na stacjonarne wypady, jak sobie możecie, wiecie, iść do auta, wziąć sobie patelnię, przyjść do ognisko, postawić coś, luzik. Ale natomiast to nosić, ja nie wiem ile to waży, ale no grubo ponad kilo na pewno waży. W każdym razie to jest super patelnia, ale na stacjonarne wypady. Znaczy oczywiście pewnie znajdą się ludzie, którzy chodzą 25-35 km po górach i noszą ze sobą patelnię żeliwną. Ja mówię zawsze, pamiętajcie, z mojej perspektywy, z mojego punktu widzenia. Ja bym nie chciał, nie zamierzam, nie w ogóle. Nie, że jestem leniwy. Jestem, ale ona jest <laughs> ciężka, nie? Do plecaka masakra w ogóle. Można też wartości obronne w razie czego, bo dzwon z czegoś takiego myślę, że kończy <laughs> temat, nie? Jakby co, to chociaż nie wiem, czy by się rączka nie urwała. A teraz zacznijmy od tych patentów, o które często pytaliście. To jest patelnia, której też bardzo często używaliśmy.
To jest dorobione, nie? Poczekajcie, zdemontuję. Ona na przykład w Laplanderze, nie wiem, czy ktoś inny jeszcze, bo to nie jest film sponsorowany, żadna firma nie przyłożyła do tego ręki niestety. To jest Muurikka Campfire Frying Pan. Ona jest spoko. To nie jest patelnia z nierdzewnej blachy, nie? To jest czarna patelnia z czarnej blachy. No tak się mówi, nie? Z czarnej stali, czyli z rdzewnej. I kosztuje, sprawdzałem, 99 zł w Laplanderze. O matko, teraz mi się to schowało, ale jajca. Nie zdejmę rękawiczek, bo mi zimno w łapy. Nie ma mowy, nie zdejmę rękawiczek. Nie będzie mi mówiła miarka, co mam robić. Wczoraj Civivi Elementumem przerobiłem chyba z 40 kg makulatury dla młodego do szkoły. Pociachałem na kawałki, więc się testuję spokojnie. Ale najpierw chyba Voyager, a może Ishtar od Hermana, nie wiem, zobaczymy. Ona ma średnicy 23 cm. Zważmy w domu i zobaczmy, ile waży. Laplander chyba ma na stronce, że 600 gramów, nie? Ona jest taka, ta rączka jest dorobiona. Czekajcie, sobie zablokuję, żeby mi się już nie schowało. Tak wygląda. Jej największym... I tutaj ona polega na tym, że nosicie sobie to, a na miejscu, jak chcecie sobie coś ugotować, to są dwie opcje, nie? Albo trzy opcje. Na niej ostatnio, jak nagrywaliśmy toporek, to na niej właśnie Arek robił bananki z czekoladą. Jak się dojdzie na miejsce i chce się sobie coś ugotować, to właściwie opcje są trzy. Można je używać tak, czyli łapać za to. Jak się ma rękawice skórzane, spoko. Można sobie dorobić kijaszka na miejscu, tylko ona ma dosyć wąziutkie wejście tutaj, takie stożkowe, jak wiecie, jak w łopatach, jak we wszystkim. I tutaj ona ma 18 mm, więc ten kijaszek będzie cienki, dlatego ma tą dziurkę, dlatego my mamy dorobioną rączkę z tym właśnie wkręcadełkiem, bo jak się tu włoży taki kijaszek cienki, no to jakieś ryzyko tam jest, nie? Położycie tu półkilowego stejka i podczas zabierania już ślinka wam leci. Wiadomo, nie, że każdy by wyjął z ogniska, otrzepał i pożar, no ej, ale stres jest. Ja ją lubię. Lubię jej używać, natomiast ona, co mnie najbardziej wkurza, bo tak jak jedziemy sobie na przykład standardowo, piątek, niedziela, dwie nocki, chcemy sobie zjeść, wiadomo, jakiś tam obiad do kolacji, usmażyć coś tam, coś tam, ale rano na przykład jajecznicę, a na niej robić cokolwiek, co trzeba pomieszać, przez to, że widzicie, jaka ona jest, nie? Ona jest prawie płaska. Ona jest taka trochę chyba jak do naleśników patelnie, nie? Kawał mięcha, spoko na niej usmaży. Jakieś takie rzeczy w dużych kawałkach, co tylko trzeba przewracać, czy coś luzik. Natomiast w momencie, kiedy, nie wiem, pokroicie sobie indyczka w kawałeczki z cebulką, z papryczką, nie wiem czemu zdrabniam, albo sobie, nie wiem, chcecie zrobić jajka właśnie, no to jajka w sensie jajecznica, bo sadzone spoko na niej wychodzą. I kosztuje stówę. No sporo, nie? Sporo, ale to jest jakaś chyba skandynawska, szwedzka, chyba Muurikka jest szwedzka, tak mi się wydaje, nie? Eagle Products jest chyba norweski, a Muurikka jest szwedzka. Oni mają jeszcze jedną patelnię, Gdzie rączka jest na zawiasie, jest składana, jeszcze z końcówką drewnianą. Tamta jest głębsza, cięższa, z tego co sprawdzałem w internecie, ona waży 1,3 kg. Sporo, nie? Też blaszana, też nie żadne żeliwo, nic, po prostu czarna, gruba blacha. I kosztuje 190 zł. Bardzo dużo. Tak na moje, nie? Ja mówię z mojej perspektywy. Ona jest fajna, kompaktowa, nie? Można sobie ją wrzucić przez to, że płaska, no to sobie gdzieś tam na plecy plecaka czy coś. Nie powinno się jej myć wodą, powinno się ją czyścić na sucho i później ewentualnie troszeczkę olejku przesmarować i tak przechowywać, żeby nie zardzewiała. Jak jest dobrze wypalona, to mniej zardzewieje, a to zaraz będziemy o tym gadać. Więc to jest muurikka, koszt stuwa, waga 600 gramów według internetu, mi nie wiem ile wyszło, to gdzieś tutaj widzieliście. Ta ma jeszcze ten problem, <clears throat> że mamy rączkę dosyć długą i jak się ją postawi, a na patelni jest coś lekkiego, na przykład na kuchence, takiej gazówce, no to ją potrafi przeważać. Ona powinna być krótsza ta rączka, no ale to z kolei na ognicho czy coś taka dłuższa jest wygodniejsza, więc kwestia tego, co jest waszym priorytetem. Mam to, co też widzieliście na filmach, jeżeli ktoś ogląda. Kupiliśmy to z Bondem, chyba wąszą, tak mi się pamięta. I teraz zresztą ostatnio też dotuningowaliśmy ją, bo kupiliśmy Tefala. On jest super. Przede wszystkim jego największy, znaczy ma chyba dwie największe zalety. Kupiliśmy zwykłego Tefala takiego o średnicy 23 cm. Podaję średnicę tą, wiecie, górną, nie? Bo denko ma tak trochę pi razy oko, nie? 17,5. Ona kosztowała 60 kilka, 61, 63 zł jakoś tak. Odkręciliśmy rączkę, no bo była plastikowa, wiadomo, żeby się nie jarało, nie topiło. Ona jest fajna do smażenia i jest fajna do czyszczenia, no bo ma tą powłokę nieprzywierającą, więc cokolwiek smażycie, to przecieracie i cześć, nara, nie? Jest aluminiowa, niektórzy nie lubią. Jest pokryta tą powłoką, którą jak się podrapie, na przykład sporkiem czy coś, no to dupa. Ale nie chciałbym chyba żreć tej powłoki, bo ona jest taka trochę... Nowoczesne technologie często są szkodliwe dla nienowoczesnych organizmów, nie? Jak my na przykład. Trochę mnie wkurzała, że się ślizgała, szczególnie na kuchence gazowej. Na tej kuchence składanej na drewienko było lepiej, blaszanej tej takiej, wiecie, tego na kominku. Teraz ją trochę okopciłem właśnie na tej kuchence i na gazówce też się troszeczkę mniej ślizga, to jest plus. Do niej po odkręceniu rączki, tej plastikowej, oryginalnej, używałem uchwytu. To jest oryginalnie uchwyt od mewy, tylko że <clears throat> tu jest powłoka nieprzywierająca, śliska, nie? Nieczepna. Ten uchwyt jest przystosowany do tego, żeby łapać nim garnuszki, patelenki i tak dalej z rantem, żeby się było za co złapać, więc ona jest zresztą tutaj porysowana w kilku miejscach. O, ma dziaby, no bo jak się to łapie, tu jest coś ciężkiego, to się nie chce upuścić gorącego, nie? A ona niestety, o, widzicie, nie ma się Nie ma się za co zaczepić, bo tutaj nie ma rantu, więc to było takie średnio bezpieczne i szczególnie jeżeli na patelni jest jakieś, wiecie, złoto, jakieś w ogóle być albo nie być, kwintesencja turystyki leśnej i jak to ma spaść, a szczególnie takie coś, co się nie da otrzepać i pożreć, czyli coś klejącego z cebulką, coś tam, coś tam. Wszystko da się pożreć, ja wiem, ale to wtedy zgrzyta w zębach, sprawdzone empirycznie, <laughs> wielokrotnie. Więc to było takie sobie. Na początku chciałem opitolić ten cycek. To jest dla tych, którzy chcieliby sobie akurat to rozwiązanie zaadaptować, nie, do swojego ekwipunku i do swojego używania gdzieś tam w turystyce. Tu jest gwint na śrubę czwórkę, więc ostatnio wziąłem jedną z lasek, które mam w kanciapie, bo mam ich chyba z 10 różnych takich leszczynowych. Suchutkie, wysezonowane, pewnie z 5 lat ma. Prawie nic nie waży, ale zważę. To też zważę. To jest leciuteńkie, to waży nic. Nawierciłem tu otwór, ta śruba była gdzieś taka, tu jest chyba z 5 cm w środku. Nawierciłem otwór, napchałem trochę pateksa tego, wiecie, dwuskładnikowego. Obciąłem oczywiście od śruby łepek, wkleiłem śrubę. Bushcraft, kurde, ej! <laughs> O. Nic się nie stanie, nie? Bo jest bardzo, bardzo, bardzo dużo tej śruby tutaj. Pateks spoko trzyma. Więc to jest jedno z rozwiązań. Kijek darmowy, zajumany gdzieś przy drodze. Spoko opcja, nie trzeba się martwić, że się wyślizgnie. Nie nagrzewa się, nie? Pyk, można sobie postawić na kuchence na ten. Tą rączkę zrobiłem trochę krótszą właśnie, żeby jej nie przeważało. Tutaj będą nawet, kurde, dwa jajka, to już jej nie będzie przeważać, nie? No, więc to też jest rozwiązanie. Trzeba pamiętać, przy przenoszeniu szczególnie, że tak jak mówiłem, ta powłoka, której nikt z nas raczej nie chciałby żreć dobrowolnie, jest skrobliwa. A to jest metalowe, więc przy przechowywaniu, przy przenoszeniu pamiętajcie, żeby zrobić to tak, żeby śruba nie haratała tej powłoki, nie? Ale to jest dobra opcja. Moim zdaniem dwie najlepsze opcje to są opcje, które w założeniu nie są opcjami biwakowymi, bushcraftowymi, turystycznymi, bla, bla, bla. To jest moje przedostatnie odkrycie, z którego jestem bardzo zadowolony. I wam polecam, jeżeli chcecie. Jeżeli na przykład zależy wam na tym właśnie nieprzywieraniu, zależy wam na lekkości, zależy wam na łatwości czyszczenia i tak dalej, i tak dalej, to kawałek kijka z gwintem robi robotę, nie? Dobrze, że nie obciąłem tego cycka, bo by było po ptokach, że tak powiem, jak mówiła babcia Krysia. O tak nie jest po ptokach, nie? Tak jest spoko zestaw. I naprawdę jest leciutka, tym bardziej jak się odłoży żeliwną i weźmie się tą do ręki, nie? To się człowiek czuje, jakby jakiś pająk ugryzł czy coś, by się zmienił, nie? Wiecie w co. Dobry nowy Spider-Man, nie? Opowiedziałem wam zakończenie. <laughs> Nie no, żart. Nie jestem tak, jestem świnia, ale nie aż taka. Ja mam wrażenie, że jestem trochę żółty. Chyba mam źle balans bieli ustawiony. Ale ten film ma być merytoryczny, a nie artystyczny. I ostatnie, słuchajcie. Opowiem wam historię, bo to jest moje ostatnie odkrycie. Ja uważam, że to jest w ogóle najlepsza opcja. Jest petarda po prostu. Jest petarda, nie? Koszt całkowity 31 zł i 30 groszy. Najlepsza bushcraftowa patelnia świata. Obserwowałem od lat. Australia ma swoje, one się nazywają Hillbilly, chyba firma to jest chyba Hillbilly. Mają Hillbilly Pan.
Zwykła metalowa patelnia, jeszcze taką fajną ma grawerkę Australii na wewnątrz, na dnie. Składana rączka, też metalowa. Ale koszt, kurde, chyba tam z 50 dolców, nie? Skandynawia ma Muurikkę, Skandynawia ma Andersona, Adversona, nie pamiętam, jak się nazywa firma. Mają, to się nazywa Swedish Hunters Pan. Metalowa patelnia, blaszana. U nas to się, nie wiem, czy teraz się mówi, kiedyś się mówiło cygańska, babcia Krysia miała cygańską patelnię, ja ją teraz mam po babci Krysi. I z cygańskiej, czarnej, starej patelni, która ma kilkadziesiąt lat, jajecznica rano w niedzielę albo w sobotę rano, jak człowiek został w domu i nie siedzi w zimnym lesie, to jest mistrzostwo świata i na żadnej innej patelni nie da się zrobić takiej jajecznicy jak na patelni babci Krysi, nie? Nie musicie mnie przekonywać, wiem, co mówię. Są patelnie też od jakiegoś nazwiska, 100 dolców, nie? Może jak się pracuje w Stanach, zarabia w dolarach i tam mieszka, to 100 dolców może robi mniejsze wrażenie. Dla nas Polaków 100 dolców to jest prawie 400, to robi petarda wrażenie, nie? Szczególnie jeżeli rozmawiamy o zwykłej blaszanej patelni. Ekwipunek robiony własnoręcznie. Modernizowany własnoręcznie, bo musiałbym zrobić patelnię, nie? Odnośnie babci Krysi. A ta historia ma początek lata temu, ponieważ mój ziom serdeczny, Michał, którego serdecznie pozdrawiam, piąteczka, serdeczna ziom, dawnośmy się nie widzieli, ziom z Białegostoku, bo ten Białystok jest akurat ważny. Kiedyś mi przywiózł zestaw patelni cygańskich, ponieważ patelnie cygańskie są robione w Białymstoku. To jest spółdzielnia inwalidów, nazywa się Spinwar. Przywiózł mi patelnię od takich dużych, tam chyba 32 cm do malutkich. I ja je ostatnio znalazłem w kanciapie. Leżały zaolejowane, w takich papierkach, w workach, żeby właśnie nie rdzewiały, bo rdzewieją. I wziąłem tą najmniejszą, chyba to jest najmniejsza, nie wiem, czy są jeszcze mniejsze, ale ta jest idealna. Ona jest normalnie srebrna i ostatnio jak ją wypalaliśmy na ognichu, chciałem to nagrać, ale już było ciemno i dupa była z tego nagrywania. Powiem wam, jak ja ją zrobiłem. Ona normalnie przyjeżdża srebrna, trzeba ją dokładnie wymyć. Niektórzy mówią, że trzeba wypalić na niej na przykład obierki ziemniaczane z solą i tak dalej, i tak dalej. Ja ją wygotowałem, wymyłem detergentem, Ludwikiem wiadomo, nie, Ludwik jest najlepszy. Wyszorowałem, wyszorowałem. Później, bo to szorowałem w domu, później ją lekko przejechałem olejkiem rzepakowym, żeby właśnie nie odciąć dopływ powietrza, żeby nie zardzewiała, bo ona zardzewieje wam moment. Jak ją umyjecie, zostawicie wilgotną czy coś, to się ruda zrobi moment, nie? Dostanie plam. Ona na Allegro kosztuje 30 zł. Wyszorowałem ją, wzięliśmy ją na ognicho, patelnie stalowe, które chwali większość chyba szefów kuchni i mówią, że są super, mają właściwości podobne do patelni żeliwnych, ale jednocześnie mają dużo, dużo mniejszą wagę, są po prostu wygodniejsze do używania. Ja ją wypalałem tak, podgrzałem ją na ognichu na sucho, no bo wiecie, nie? Trochę tam jakieś pory się rozszerzają, coś tam, coś tam. I zacząłem ją delikatnie smarować ręcznikiem papierowym, po prostu olejem rzepakowym, bo olej rzepakowy ma wysoki punkt dymienia, tam chyba 240 stopni. Ten olej ma spolimeryzować. Polimeryzacja oleju to jest chyba zagęszczenie. On się po prostu spala jakby na tej patelni, powoduje, że ona dostaje też powłoki nieprzywierającej. Jak to zrobicie raz, To nie wystarczy, nie? Ja to zrobiłem chyba z 15 razy. Czyli ją sobie podgrzałem, wysmarowałem olejkiem, postawiłem taką ciepłą na ognichu do dymienia, później ją zdejmowałem, ona sobie stygła. Jak już można było jej dotknąć, była taka letnia powiedzmy, to smarowałem znowu, znowu na ogień, znowu się dymiło, zdejmowałem, studziłem i tak robiłem to pół wieczoru albo cały. Co powoduje, że ona właśnie się zrobi. I smarowałem ją i tu, i tu, całą, nie? Więc cała jest, że tak powiem, pokryta tą powłoką, to też ją trochę zabezpiecza przed rdzewieniem, ale przede wszystkim nie będzie się do niej kleić tutaj jedzonko. One są na Allegro chyba 20 cm opisane, te 20 cm to jest też tu u góry, nie? Rancik jest 3... Sprawdźmy, czy nie oszukuje producent. 20,7 bym powiedział, że ma średnicę, a nie wiem, czy łapie dokładnie średnicę. A rancik ma z 32 mm. Styka, nie? I do jajek, i do wszystkiego nic nie ucieknie. Ona nie jest wcale ciężka. Nie wiem, może waży ciutek więcej niż ta muurikka. No i tak patrzyłem na te wszystkie właśnie hillbilly, na te wszystkie jakieś tam kurcze ze Stanów, te takie turystyczne, bushcraftowe, wiecie, takie trochę oldschoolowe. I co zrobiliśmy z Bondem? Proszę bardzo, bo to nagrałem akurat w kanciapie. Tuning trwał 10 minut. Do tuningu jest potrzebny brzeszczot do metalu, żeby sobie tą rękojeść upitolić. Zawiasik, który kupiłem w Castoramie, kosztował złoty 30. Ja akurat ze względu na to, że miałem nitownicę w kanciapie, to sobie przynitowałem ten zawiasik. Możecie sobie wykorzystać śrubki, nie? Możecie je dać od spodu, tutaj dokręcić małe nakrętki i resztę obciąć, żeby nie sterczały. Pełna dowolność, nie? Nie popełnicie jednego błędu, który ja popełniłem. Przez doświadczenie proponuję, żebyście ją sobie najpierw w całości wypalili i jak już będzie wypalona, wygrzana, dopiero obcięli rączkę i dopiero przynitowali czy przykręcili, bo ja ją po prostu przez to, że ją grzałem wielokrotnie długo i tak dalej, i tak dalej, przegrzałem i trochę się poluzowały nity, więc dlatego one są świeże, bo je musiałem wymienić. Ona jest petarda, nie? I patrzcie. Pyk. Kompakcik. Dlaczego? Bo mnie wkurza ta stercząca rączka. Ja sobie zrobię do niej pokrowczyk taki, żeby właśnie też móc ją nosić, taki klimatowy. To też pewnie zobaczycie na kolejnych filmach, jak już będziemy jej używać. Jest jeszcze jedna historia. Gdybyście nie chcieli się na przykład pieprzyć z zawiasikiem. Gdybyście nie chcieli się, albo gdybyście chcieli ją odelżyć czy coś, to po prostu wystarczy, bo ta rączka to jest taki przelot zagięty, nie? To jest taki profil z blachy, ale tu jest otwarty w ogóle, tu masz parę, nie? Więc jeżeli sobie opitolicie to kawałek dalej, to też będziecie mogli tu wsadzać kijka, jak możecie, bo to jest takie trochę splaszczone, ale to sobie bardzo łatwo też możecie rozgiąć, żeby kijek wchodził okrągły. Też możecie sobie tutaj nawiercić dziurkę, żeby sobie zrobić taką blokadę jak w Muurikce, żeby sobie coś tam wsadzić dla pewności, żebyście mieli większą pewność, że wam rączka nie ucieknie. Tak wygląda. Za 31,30, a nie kurczę 200 złotych czy 100 dolarów. Polska! Gruba blacha, taka wiecie, gniotca nie łamiotca. Można to też później odłożyć, na przykład, żeby sprezentować dziecku w spadku, bo nie sądzę, żeby ona się coś tam z nią stało, przepaliła czy coś. Pamiętajcie tylko, żeby ją wypalić koniecznie i pamiętajcie, że najlepiej nie myć jej wodą, nie? Tylko przecierać na sucho. Ona ma jeszcze jeden plus, której na przykład nie mają te wszystkie takie tefale i te wszystkie z tymi takimi powłokami, wiecie, antyprzywierającymi. Tamto jak się podrapie, to chyba jest do wywalenia. Nie wiem, czy są jakieś na przykład, nie wiem, preparaty uzupełniające taką powłokę. Nie wiem, czy są, ja chyba nie znam, a nawet jakbym znał, to nie wiem, czy chciałbym to robić. Natomiast tutaj możecie zamieszać łyżką stalową, możecie zamieszać sporkiem, czym chcecie, a jak zedrzecie tą powłokę czy coś, to sobie po prostu ją podgrzewacie, smarujecie olejkiem rzepakowym, na przykład rzepakowym, bo tam można słonecznikowym, można olejem z awokado. Też są zdania podzielone, niektórzy mówią, że właśnie, żeby wysmarować ją jakimś olejem, który ma niski punkt dymienia, żeby się szybciej spolimeryzował. Mnie przekonuje chyba raczej to, że wysoki punkt dymienia, bo później też przy smażeniu to może mieć znaczenie. Jestem mega zadowolony, nie? A w ogóle spinwarze! Moglibyście mieć na uwadze, jeżeli zrobicie taką wersję małej patelni, która już tu będzie miała zawiasik, i niech ona jest trochę droższa, żebyście też zarabiali, nie? Zawojujecie świat. Jeżeli będziecie konkurencyjni dla tych wszystkich firm, wiecie, zagranicznych, VIP-owskich, kolejny produkt Made in Poland, z którego będziemy mogli być dumni. <coughs> Pozostawiam pod rozwagę. Ja swoją już mam, więc ja już klientem nie będę. Michał, dzięki za patelnię. Nie wiedziałem, że to się tak skończy. Skończyło się petarda. I tutaj jak położycie półkilowego steka, to ten zawias i te nity nawet nie kwękną, czy tam śrubki, czy co sobie zrobicie. 31,30. No jestem tak mega zadowolony z tej patelni, słuchajcie, że szok. W każdej było coś tam, no tutaj kurde ta zapłytka, ta kurde tutaj wejście na tą rączkę takie liche, ta ciężka, nie da się jej nosić, bo żeliwna, ta kurde się ślizga na kuchence, no i właśnie ten teflon, czy tam jakaś inna powłoka, czy coś. Żadnych minusów, same plusy. I jajecznica smakuje jak z patelni babci Krysi, nie?
Zróbcie sobie. Jeszcze muszę skończyć na nią pokrowczyk, a też będzie ładny. Będzie ładnie wyglądał na zdjęciach na Instagramie. <laughs> A do tego będzie spełniał swoją funkcję. Dziękuję za uwagę. To był mój pretekst, żeby nagrać film z życzeniami. Słuchajcie, życzę wam z okazji świąt. Obojętnie, czy ktoś obchodzi, czy nie obchodzi, świętuje, czy nie świętuje, czy świętuje święta Bożego Narodzenia, czy Hanukę, czy Kwanzę, czy po prostu się cieszy, bo ma wolne z roboty, to wam życzę wszystkiego najlepszego. Nie tylko z okazji świąt, w ogóle wam życzę wszystkiego najlepszego, ale teraz szczególnie. Pobądźcie z rodzinami, może tym razem olejcie las, albo pójdźcie sobie wspólnie na spacer, pobądźcie z rodzinami, nacieszcie się ciepełkiem domowego ogniska, nacieszcie się, wiecie, nie? A propos patelni, żarełkiem. Karp, żeby wam smakował. Ja tak specjalnie nie przepadam za karpiem, nie? Ale jakąś rybkę opitole. Mamusia zrobiła śledziki w oleju. O ja! Teraz mi się przypomniało, chyba jestem głodny właśnie. Spędźcie ten czas w spokoju, żeby przyszły rok też wam spokojnie mijał, żeby wszystko było dobrze, bo te ostatnie czasy są tak popierdoczone, że tylko w ogóle po prostu patrzeć, gdzie tutaj się ewakuować, na jaką planetę. Będzie lepiej. Dużo gorzej raczej być nie może, więc bądźmy dobrej myśli. Co nam zostało? Cieszcie się z tego, co ważne. Dziękuję wam serdecznie za komentarze pod filmem, gdzie nie powiedziałem ani słowa. To bardzo miłe i będę robił częściej takie filmiki. No to też, ja się też super ubawiłem, no właściwie robiłem głównie dla swojej frajdy. Jestem mile zaskoczony, to było bardzo miłe. Dzięki, dzięki. W ogóle cieszę się, że jesteście, że jest was coraz więcej, nie? Zaraz pyknie chyba 70 tysięcy w ogóle, szok, kto by pomyślał, nie? Od głupiego filmiku nakręconego HTC Desire Z na stojaczku z druta od siatki <laughs> ogrodzeniowej. No. Róbcie to, co kochacie, róbcie to, co wam sprawia frajdę i róbcie sobie dobrze, nie? Tego sobie i wam życzę. No, trzymajcie się i się nie przejedzcie. Bo jak się przejecie, to wiecie, będzie trzeba popić. Mam jeszcze od Arka na brzuszek orzechówkę, nalewkę. Muszę ją chyba wziąć z kanciapy i zawieźć do domu. Tak w razie, gdyby faktycznie może przesadził z tym serniczkiem. <laughs> Zaraz po nowym roku, bo teraz miałem kupę roboty. Nawet chciałem zrobić sobie biwaczek solo z wami, jak tradycja nakazuje, żeby nawiać i się wymigać od sprzątania, ale miałem tyle roboty po prostu, że nie było szans. Nie wiem, czy się uda między świętami a Nowym Rokiem, ale na pewno uda się na Trzech Króli. Już jest knute, gdzie pojedziemy na 4 dni, więc na pewno będzie gdzieś. Pewnie gdzieś, gdzie jest dostatek śniegu, no nie wiem. Trzymajcie się. Jeszcze raz was gorąco pozdrawiam. Teraz gorące pozdrowienia są jak najbardziej na miejscu. Teraz 10 sekund dla tych, co wiecie, nie? Co ty? 4 patelnie nosisz do lasu? No tak, jak chcę nagrać film o patelniach, nie? Życzę i wam, i sobie, żeby takich ludzi też było coraz mniej. Na serniczek!